Czasu. Nie chcesz mi siedzieć w domu. Odrobiłem już lekcje, poprawiłem oceny, ale byłeś na bagarach. Więcej tego nie zrobię. Nie chcesz spędzić ze mną trochę czasu? Nie w tym rzecz. Nie chcesz, żebym wiedział, co będziesz robił? W porządku, możesz wyjść, ale, ale tylko porządku, dlatego, że jest i później o ósmym masz być z powrotem. Dzięki. Do zobaczenia. Furia, no, zamaskowana furia. Más para soñar, viviendo de todo, poder llegar a ese lugar donde mi guía sea el amor. Tu corazón se encuentra hoy.

czy nie wyolbrzymia pani rangi tej misji? Że co, proszę? No, claro no. Jasne, że nie. Mściwy upiór i zamaskowana furia oraz pierwszy będą walczyć jako drużyna. Jaki jest ten furia? Rewelacyjny. Rewelacyjny czy nie? Mój synek będzie lepiej walczył. Ale jestem że mój Zobaczymy Właśnie, przekonam się Rozumiem, że zamaskowana furia i miściwy upiór są partnerami Tworzą drużynę, więc trzeba im kibicować Obydwu co ty tu robisz? A, papa me dio Tata pozwolił zali. mi wejść. Co się dzieje? Oh, jest, jest Dzisiaj jest walka roku. Zamaskowana furia i mściwy upiór walczą Fantasma, w parze. Węgador, to a, to a... Idziemy im kibicować. A, Mogę miteres? z wami? Tak jest. A ver, a ver, a ver. Możemy to porozmawiać? To... Si? Ver, tak. Tak. Hey, co z tobą? Jeszcze śmiesz pytać? Nie patrz na mnie z taką złością. Powylewam ci wszystkie kudły. Nie, tylko nie włosy. Spotkałaś się wczoraj z Robertem. Ale skąd? Nie kłam. Byłaś z nim? Tak. Skąd wiesz? Widziano was razem. Zdrajczyni. Zabije cię. Nie, błagam. Roberta też zabije. To boli. Myśleliście, że się nie dowiem? Ale nic z tego. Wiem wszystko. I radzę ci uważać, bo pewnego dnia zemszczę się na tobie. Zniszczę cię. Zobaczysz. Moje dni są policzone. A więc to jest ten sekret. Kimena ma kochanka. Pozwolili ci wyjść? Przecież mówiłem. Jeśli znowu zrobisz jakieś głupstwo i rzucisz się na mojego furie, nigdy ci tego nie wybaczę. To się już nie powtórzy. Nie jestem zazdrosny o tego faceta. Czemu? Bo nic między wami nie będzie. Nikt cię nie pokocha, tak jak ja. Jeśli chcesz wiedzieć, to furia szaleje na moim punkcie. Zależy mu na mnie. Gdybyś ty wiedziała, co? Nieważne. Skoro tak bardzo cię kręci, podsumę się na bok. Proszę bardzo, zdobądź go sobie. W razie czego wiesz, gdzie mnie znaleźć? Zaczekaj. Gdybym wiedziała o czym. Cholera. Co niby mam wiedzieć? Konstancja? zdenerwowała cię. A Kevin Po co przyszło? Moje życie znalazło się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. I już to widzę. Konsti wynajmie płatnego mordercę. Pewnego dnia znajdziecie moje piękne ciało w kanale Socimilko. Dlaczego chcecie skrzydzić? Dlaczego chcecie bo ją zdradziłam Groziła mi, a ja to zrobiłam Moje dni na tym świecie są policzone Niepotrzebnie spotkałam się z mściwym upiorem Wiem, że nie bardzo nam się układa Cicho To może być zabójca To tylko kosteniem. Wejdź. Dziękuję, że tak szybko przyszedłeś. Jesteś cudowny. Zawsze możesz na mnie liczyć. Tyle rzeczy chodzi mi teraz po głowie. Pójdź go już. Bueno, ya, Wystarczy skarbić. Cześć, jak się masz? A Cześć. Co się stało? No, no. Nada, Nie, Nie się. Dlaczego? Przykro mi się, że. Nieważne. Zaczekaj. Bardzo mnie to ciekawi. Czemu twoje sny są takie dziwne? Bo ty ciągle się w nich pojawiasz.